Świetna atmosfera, 200 osób, które zdobyło super interesującą, ciekawą, przydatną wiedzę na temat networkingu, na temat nieruchomości. Po dzisiejszym spotkaniu będą na pewno mogły ją wykorzystać dla siebie, dla swojego biznesu, dla swoich sukcesów.
Bardzo się też cieszę, bo wiele ludzi podeszło do mnie po wykładzie i gratulowało mi wiedzy też takiej, którą przez 2 lata zdobywałem, czytając wszystkie możliwe ustawy związane z nieruchomościami. Teraz jak już przyjechałem, teorię próbuję zamienić w praktykę.
Fantastyczna atmosfera, świetne kontakty biznesowe, można bardzo dobrze nawiązać znajomości.
Dzisiejsze spotkanie dotyczące nieruchomości i networkingu uważam za bardzo udane, ponieważ spotkałem tu wiele konkretnych osób, które pomogą mi w przyszłości rozwinąć mój biznes.